Koncert fortepianowy.
Klavierkonzert.
Piosenka symboliczna,
Ein symbolisches Lied.
mówiąca o tym, jak pewien generał usiłował zagrać na fortepianie.
Sie erzählt davon, wie ein gewisser General versuchte, Klavier zu spielen.
Ale ponieważ zapomniał zdjąć rękawiczki i okulary,
Aber weil er vergaß, seine Handschuhe und seine Brille auszuziehen,
nie udawało mu się to.
ist es ihm nicht gelungen.
I mimo to, że walił pięściami i połamał instrument,
Und obwohl er mit den Fäusten draufschlug und das Instrument kaputt machte,
nie wydobył z niego tej melodii, którą chciał wydobyć.
gelang es ihm nicht, die Melodie aus ihm hervorzuholen, die er wollte.
Głośniej gitarę, proszę. Głośniej gitarę.
Die Gitarre soll lauter eingestellt werden.
Ty w uniformie, my w mroku poniekąd, sztywno podchodzisz, siadasz do klawiszy. I zamiast zagrać, zatrzaskujesz wieko, skrzydło opada salwą przeciw ciszy. Do fortepianu po coś siadał chamie, nie wydobędziesz zeń dźwięku rozkazem, pod pięścią pryśnie kość i klawisz złamiesz, ale nie zabrzmią dziejowe pasaże. A w rękawiczkach z od krwi sztywnej skóry nigdy nie trafisz w klawisz zamierzony. I obok dźwięku z twojej partytury zawsze się ozwie inny nieproszony. W szkłach czarnych zamiast nut studiujesz co dnia zawiłe klątwy wschodnich alfabetów, lecz nawet obcej nie zagrasz melodii, trzeba się schylić, pozbyć się gorsetu. Tego nie umiesz, więc połam klawisze, struny grać będą bunt i cichą skargę. Pozrywaj struny, znowu pieśń usłyszysz, to pudło w usta zamieni się czarne. Roztrzaskaj pudło, zagra miejsce po nim, jak gra powietrze pod tańczącym dzwonem. To puste miejsce dziełem twoich dłoni, struną powietrza gardła okręcone.
Gdy umrzesz trumny, które z fortepianów zbijać kazałeś o milczącym świcie, muzykę dotąd zagrają nieznaną. Marsz żałobny, co obwieszcza życie.